Jak najbardziej realne i należą do osób, które warto poznać. Dziś pan Wiesław Włodarski, dyrektor szkoły i matematyk. Nauczyciel roku dwa tysiące siedem.
Jaki był pana ulubiony nauczyciel w podstawówce?
Pamiętam dobrze panią Albinę Łapińską, która oprócz pokazywania tajników biologii uczyła nas po prostu, jak się zachowywać, jak, jak być dobrym człowiekiem.
Czy dużo pan się uczył w liceum?
Ja miałem dużo obowiązków pozaszkolnych. Prowadziłem drużynę harcerską, udzielałem się w różnych innych y, miejscach. Bardzo dużo korzystałem na lekcji. Zawsze uważałem, zawsze starałem się zrozumieć i zapamiętać to, co mówili nauczyciele. Poza tym sposób odrabiania lekcji. I to polecam wszystkim. Odrabiałem lekcje te, które były dzisiaj zadane, a nie te, które będą jutro. W momencie odrabiania lekcji tych, które były dzisiaj zadane, jeszcze doskonale pamiętałem, o co chodzi i zużywałem mniej czasu na odrobienie tych lekcji. No i tak to wyszło. Także w sumie w liceum się niewiele uczyłem.
Co trzeba przejść w dzieciństwie, żeby tak dobrze rozumieć uczniów?
Zaskoczyłaś mnie tym pytaniem, co trzeba przejść w dzieciństwie. Ja myślę, że trzeba mieć dużo kolegów i trzeba myśleć, co się robi. Bardzo ważne jest próba pomyślenia, co czuje drugi człowiek, co czuje kolega, a nie tylko to, co czuję ja.
Jesteśmy klasą o profilu matematyczno-fizyczno-informatycznym, dlatego też matematyka jest naszym hobby, a pan Wiesław Włodarski pomaga nam się w nim realizować.
Zawsze punktualny, wszystko sprawdza na czas.
Klasa na pewno jest zadowolona z tego, że uczy nas nauczyciel roku i myślę, że klasa na pewno to potwierdzi.